Słuchasz podcastu Mlekiem Mamy.
Cześć, z tej strony Ela Malinowska. Dziś zapraszam Cię do wysłuchania bardzo wyjątkowego podcastu z gościnnym udziałem pisarki Alicji Podgrodzkiej. Co mogę powiedzieć o Alicji, to to, że jest autorką trzech książek dla dzieci, książek terapeutycznych. Te książki to Jerzyk zwany Pajacykiem, O Boćku, który bał się wróbli oraz Uwielbiałam cię karmić. Witam Cię, Alicjo, po raz kolejny bardzo serdecznie.
Cześć Elu i witam wszystkie słuchaczki.
Kiedy rozmawiałyśmy ostatni raz, to powiedziałam, że no dzisiaj to będziemy rozmawiać na taki trudny temat, aczkolwiek żaden z tych tematów, o których rozmawiałyśmy wcześniej, nie był łatwy. O czym rozmawiałyśmy, to możecie sprawdzić, szukając w naszych podcastach rozmowy z Alicją. No dziś wyjątkowo trudny temat i zanim przejdziemy do tematu, ja od razu może powiem, dziś będziemy po prostu rozmawiać o laktacji po stracie. I zdradzę taką tajemnicę, że to nie jest tajemnica, tę rozmowę nagrywałyśmy w lipcu, w pierwszej połowie lipca, kiedy to było bardzo ciepło, piękna pogoda. I mi się przypomniała taka moja rozmowa w, w jednej z radiostacji sprzed kilku lat, kiedy to w październiku uczestniczyłam w audycji poświęconej właśnie stracie dziecka i pamiętam, że powiedziałam takie zdanie, że ludzie umierają przez cały rok i mam takie wrażenie, że w Polsce o śmierci rozmawia się głównie w listopadzie, a przy okazji piętnastego października, czyli Dnia Dziecka Utraconego, mówi się trochę więcej o, o stratach ciąży, o śmierci dzieci, więc mamy październik, listopad i później przez kolejne dziesięć miesięcy nie dzieje się nic. No my postanowiłyśmy z Alicją na ten temat porozmawiać właśnie w lipcu. Wtedy nadarzyła się taka okazja i miałyśmy wtedy na to czas. I mówię to dlatego, żeby uczulić nasze, nasze słuchaczki, żeby może znalazły w sobie tę odwagę, żeby właśnie mówić o tych trudnych doświadczeniach przez cały rok, a nie tylko w październiku i w listopadzie. Alicja, dlaczego w ogóle dzisiaj rozmawiamy na ten temat, skoro, jak już powiedziałam, jest to bardzo trudny temat, ogromny temat tabu, ogromny. W zasadzie o stracie, o śmierci dzieci nie mówi się, no mówi się, ale mówi się bardzo mało, a już laktacja po stracie, to absolutnie ten temat w, w polskich mediach nie istnieje.
Wiesz, to trochę tak jest, jakby Dziecko im mniejsze było mniej ważne, prawda, bo osobom dorosłym wyprawiamy huczne pogrzeby, stypy. Powiedzmy, młodzież jest żegnana bardzo wystawnie, również rzewnie i jak najbardziej im się to należy. Małe dzieci również, ale później coraz mniej się o tym mówi. Natomiast utracone, dzieci utracone w czasie ciąży, o nich prawie się nie słyszy. Natomiast ja jestem mamą po dwóch stratach. Straciłam dwie córeczki. Asieńka i Tosieńka żyły dwadzieścia tygodni. To nie była ciąża bliźniacza, więc dwa razy przeżyłam tę traumę. I postanowiłam o tym mówić. Postanowiłam o tym mówić dlatego, że kiedy próbowałam się podnieść z tej traumy, miałam dwa wyjścia. Albo obrazić się na Boga, albo się ku Niemu zwrócić. Wybrałam to drugie i zaczęłam się żarliwie modlić o sens. Sens mojego cierpienia. I spłynęło na mnie to właśnie w formie dzielenia się. Dzielenia się po to, żeby uświadamiać dziewczyny, żeby je wspierać, żeby nadać rangę tym tematom, żeby nie, żeby mamy po stracie, czy rodzice po stracie, bo ojcowie również cierpią, o tym się jeszcze mniej mówi, żeby mieli poczucie, że są zauważani, że mają prawo o tym mówić, że mają prawo do informacji, że mają prawo do godnego pochówku tych dzieci. I, i to jest mój sens. To jest sens, który znalazłam jako po prostu ułożenie w sobie tych przeżyć. I dlatego tutaj dzisiaj z wami jestem.
Ja w, w swoim imieniu i w imieniu, myślę, wszystkich kobiet, które będą słuchały tej rozmowy, z całego serca Tobie dziękuję. Rzeczywiście to jest tak, że ja to wiem tylko z rozmów, że rodzice doświadczający straty dziecka bardzo często mają bardzo małą wiedzę. Mało wiedzy otrzymują również w szpitalach, ale do tego jeszcze dojdziemy. Ty się skupiłaś na laktacji po stracie. Ja już powiedziałam, że o tym bardzo mało się mówi. Czy ty coś wiedziałaś na ten temat? Byłaś przygotowana do tego, że mimo, że już nie jesteś w ciąży, to proces laktacji jest uruchomiony?
Nie miałam o tym zielonego pojęcia. W szpitalu z dzieciątkiem martwym w brzuchu leżałam pięć dni i przez pięć dni nie dostałam żadnej informacji o tym, że kiedy dojdzie do rozwiązania, za dwa dni pojawi się laktacja. Więc sytuacja wyglądała tak, że oczywiście ogromny, ogromny stres, ogromna strata, ogromna trauma po tym, jak rozwiązano ciążę, która zresztą nie chciała się rozwiązać sama. I upragniony powrót do domu, do rodziny, do dzieci, które w domu na mnie czekały. Pierwszy dzień smutku, płaczu, wiadomo też wsparcia. No i druga noc, może już nie tak zapłakana, ale nadal mokre łóżko.
I wtedy się zorientowałam, że mi mleko leci z piersi. To, to był szok. Szok to mało powiedziane. Poczucie, że nie ma dziecka, dla którego jest to mleko, jest, no, na pewno należy do naj, najgorszych doświadczeń mam. Tym bardziej, że ja byłam tym totalnie zaskoczona. Wtedy poszłam do lekarza. Na drugi dzień dostałam tabletki, wzięłam tabletki i wszystko minęło, ale to był pierwszy raz. Nie wiedziałam o tym, znaczy inaczej, nie wiedziałam wtedy o tym, jak te tabletki na wyciszenie laktacji są niezdrowe dla organizmu. Ale w międzyczasie zdążyłam o tym poczytać i dowiedziałam się, co przyjęłam. Kiedy zdarzyła mi się sytuacja obumarcia dzieciątka w brzuchu po raz drugi, wiedziałam, że czeka mnie to samo. I mimo że trauma i strach, ból są, były takie same, to jednak przygotowanie do tego procesu daje ogromny, trudno powiedzieć komfort, ale przynajmniej takie bezpieczniejsze warunki. Wiedziałam, że nie chcę przyjmować tych leków, więc przygotowałam się na to, że będę musiała uciskać piersi, prawda? Bandażować. Przykładałam liście kapusty. To są takie <laughs> metody, nie wiem nawet czy wśród Was doradców laktacyjnych polecane, ale gdzieś z, z takich porad domowych mojej mamy, babci słyszałam. Udało mi się tą laktację wtedy zatrzymać. Niemniej jednak chciałabym zwrócić uwagę na świadomość, bo ona tutaj okazała się kluczowym do sposobu, w jakim ja, w jaki ja przeżyłam jedną i drugą laktację po stracie. Dziś sobie mogę myśleć, że to było oczywiste przecież. Dziś fizjologicznie e, wydaje mi się, że, że, że aż dziwne, że ja tego się nie, nie, nie dopuściłam do siebie tej myśli, ale nie zostałam do tego przygotowana. Za drugim razem przygotowanie to było tylko moje doświadczenie. Fakt, że ja po prostu wiedziałam, że tak będzie, plus udało mi się wyczytać w internecie. Mówię o tych babcinych i, i maminych radach, ale oczywiście to, to nie jest tak, że ja poszłam do nich i powiedziałam, e, słuchajcie, jak ja drugie dziecko stracę, to co mam zrobić? Bo przecież one też nie wiedziały. Tylko to było po prostu wiedza taka, no, codzienna, że tak powiem, gdzie na przykład po zakończeniu laktacji wyhamowywało się ten napływ mleka, nie? Także bardzo podstawowa wiedza.
Powiedz mi, jak wygląda sytuacja, no nie wiem, czy możemy powiedzieć, że w polskich szpitalach, w polskich placówkach, bo chciałabym jednak tutaj jeszcze ten temat poruszyć, bo być może, być może dla kogoś ta informacja będzie cenna, chociaż mam nadzieję, chciałabym, żeby żadna kobieta nie musiała nigdy korzystać z tej, z tej wiedzy, którą w tym momencie przekazujemy. Ale jak się przygotować właśnie idąc do szpitala i czy Kobieta, która wie, że już straciła dziecko, czy w ogóle jest, może liczyć na jakieś wsparcie fizjologiczne, emocjonalne w szpitalu? Jak to było w twoim wypadku?
Od moich strat minęło już dziewięć i siedem lat, więc nie wiem, jak to jest teraz. W międzyczasie dużo się też działo w zakresie wsparcia strat okołoporodowych, więc ufam, że jest trochę lepiej. Natomiast tam, gdzie ja leżałam, no niestety takiego wsparcia nie było. Ja też, wiesz, nie zapytałam chyba o psychologa. Ja pamiętam, że czułam się jak taki skrzywdzony, wiesz, skrzywdzony psiak z podkulonym ogonem i tak przeczekiwałam godzinę za godziną, ale rzeczywiście wsparcia nie było żadnego. Łącznie z tym, że położono koło mnie dziewczynę, która przyjechała w ciąży, z ciążą z jakimś problemem i powiedziano mi na ucho, żebym nie mówiła, co mi jest, żeby tej dziewczyny nie wystraszyć. Wiesz, myślę, że na ten temat <laughs> może kiedyś przyjdzie czas nagrać inny podcast, ale na dzisiaj chciałabym powiedzieć tyle, że warto prosić o pomoc, warto pytać, czy jest dostępna pomoc psychologiczna, ale jeszcze bardziej warto, mimo ogromnego bólu, przed pójściem do szpitala, kiedy znajdziemy się w takiej sytuacji, bo nie zawsze jest na to czas, ale ja akurat ten czas miałam, z tym wielkim płaczem usiąść do komputera, zajrzeć w internet na stronę poronienie kropka p l i po prostu wyczytać, jakie mamy prawa. I to jest chyba coś, co nas najbardziej chroni. No, musimy sobie same pomagać po prostu.
Ciężko powiedzieć i nie chciałabym absolutnie powiedzieć, że musimy sobie same radzić. Właśnie nie. Myślę, że ja, ja wiem, że my musimy same, ale z drugiej strony myślę sobie, że ja wiem, że to bardzo trudno w takich sytuacjach.
Wiesz, jakby, wiesz, mówiłam to w tym... Mhm.
Część kobiet może ma jakąś większą łatwość, ale myślę, że często trudno prosić w takiej sytuacji o pomoc i trudno liczyć na zrozumienie, że to może ten um, nieproszenie o pomoc wynika z tego, że kobiety wiedzą, że nie zostaną zrozumiane przez kogoś, kto nigdy nie doświadczył y, straty dziecka, prawda?
Tak, a też
Natomiast y, to, co powiedziałaś i, i, i też bym chciała to podkreślić, że jednak podstawa to nasze prawa, jakie mamy. Natomiast tak, ciężko siąść do komputera i sobie poczytać dla przyjemności, jakie prawa ma kobieta, która straciła przed chwilą dziecko, prawda?
temat jest o tyle trudny, że dziś nagrywamy ten podcast i nie wiemy, ile dziewczyn wystraszy się tytułu, ile go z ciekawości bądź z takiej świadomości, że warto wiedzieć, wysłucha, a ilu tak naprawdę realnie pomoże. Bo to jest zrozumiałe, że nie myśli się o tak traumatycznych sytuacjach, zanim się ich nie doświadczy. Nikt się na to nie szykuje i ja bym nawet nie, chyba nie radziła mieć takiego pesymistycznego podejścia do życia, że a, jestem w ciąży, to sprawdzę, co mogę zrobić, jakbym czasem straciła. No, nie robimy tak po prostu. Natomiast ta wiedza podstawowa w szpitalu, kiedy kobieta spotyka się z tą sytuacją po raz pierwszy, powinna być po prostu dostarczona, a nie jest.
Tak, i my no, życzymy wszystkim kobietom jednak, aby to wsparcie miały naprawdę na wyciągnięcie ręki w każdym szpitalu w całej Polsce. I to, co ja mogę z, z naszej strony Fundacji Mlekiem Mamy zagwarantować, to to, że pod tym postem znajdziecie wszystkie ważne miejsca, adresy, do których możecie zwrócić się o pomoc, gdzie możecie szukać informacji na temat wsparcia, gdzie, gdzie je uzyskać, w jaki sposób i jakie prawa wam przysługują. Czy chciałabyś jeszcze coś dodać?
Wiesz, ja jeszcze pomyślałam sobie, że mimo wszystko jestem otwarta na życie i chętna bardziej do walki niż do poddawania się. I dlatego postanowiłam wspierać ratowanie dzieci w łonie matki. I z mojej książki Jerzyk zwany Pajacykiem przekazuję złotówkę, z każdej sprzedanej książki przekazuję złotówkę na wewnątrzmaciczne leczenie przepukliny oponowo-mózgowej w Szpitalu Specjalistycznym numer dwa w Bytomiu. I ten cel charytatywny polecam wszystkim mamom, którym nieobojętne jest dobro dzieci w łonie matki. Wiem, że dzieci operowane tam na otwartym brzuchu mają szansę na całkowite wyzdrowienie, są zdrowe. Dostawałam od mam, które tam właśnie były leczone, czy też ich dzieciaczki były leczone, e-maile z podziękowaniem i z taką informacją, że, że to leczenie jest skuteczne. To mnie ogromnie cieszy, bo daje nadzieję, że, że <laughs> mniej kobiet będzie musiało znosić tę traumę niepowodzenia w ciąży.
Piękny gest z twojej strony. A możesz jeszcze powiedzieć, dlaczego akurat z tej książki część dochodu przezna- postanowiłaś przeznaczyć na, na taki cel?
Mhm. No, dziękuję, że o to zapytałaś, bo tak naprawdę nie wybrzmiało tutaj, że ja ostatecznie doczekałam się córeczki. Adusia ma w tej chwili cztery i pół roku i kiedy ją urodziłam, to właśnie wtedy miałam tak wysoki poziom endorfin, że zaczęłam pisać książki z radości. <laughs> I to jest książka dedykowana pięciorgu moich dzieci, czyli dwóm dorosłym synom, dwóm dziewczynkom, które straciłam i Adusi. I to jest książka, która jest jakby hołdem właśnie dla, dla wszystkich dzieci, czy dla wszystkich mam w zagrożonej ciąży.
Nie tyle sama książka w, sam, w swojej treści, co ten cel charytatywny i dedykowanie im również moim aniołkom w niebie.
Przy okazji oczywiście zachęcam do zapoznania się z tą książką, która absolutnie nie jest smutną książką. Dotyka trudnego tematu, tematu straty, ale no tutaj mogę powiedzieć, że zupełnie w sposób nieoczekiwany, co też może ułatwić rodzicom rozmowy z dziećmi właśnie nawet na taki temat, jakim jest strata.
Bądź rozstanie po prostu.
Strata. Tak, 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 tak.
To jest książka dla dzieci, więc to nie jest straszna książka.
Absolutnie.
<laughs>
Nie, nie. Pozytywna i jeszcze raz tak.
I z happy endem.
Alicja, dziękuję Ci bardzo za tę rozmowę, za tę, myślę, jednak najtrudniejszą rozmowę, bardzo, bardzo ważną i ja po prostu no, wierzę w to, że, że ona będzie pomocna wielu kobietom. Mamy nadzieję, że będziecie czerpać, a jeżeli będziecie potrzebować wsparcia, pomocy, no to oczywiście zachęcamy do, do odzywania się do nas. Myślę, że jak napiszecie maila do Alicji, to też Wam będzie w stanie pomóc, wskazać jakieś miejsca, gdzie można to wsparcie uzyskać. Jeszcze raz bardzo Ci dziękuję za tę rozmowę.
Ja również dziękuję. Mam nadzieję, że mój sens w tej chwili się ziszcza i że rzeczywiście e, dziewczyny będziecie po prostu świadome, co da wam większe poczucie bezpieczeństwa.
Ja jestem tego pewna. Dziękuję bardzo, dziękuję za uwagę, za to, że wysłuchałyście dzisiaj i co? Do usłyszenia.
Do usłyszenia.
Słuchałaś podcastu Mlekiem Mamy. Zostań z nami na dłużej.